Następne znalazłem. Ale trzy. To, to trzy takie dopiero wychodzą z ziemi. Zaraz wam pokażę. Młodziutkie. Mm, trzy znalazłem. Jeden po drugim. To jakieś grzybowisko jest. Poszukam tu jeszcze. O, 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 o. Nie. Znalazłem pięć w sumie. Trzy takie o i dwa takie większe. Zaraz wam wyłożę, to wam pokażę. W jednym miejscu. Jeszcze muszę to obszukać. Przy tej dębince mogą być. Zaraz wam włożę tutaj. Wszystkie wam pokażę. O, tu sobie siedziały. Wszystkie prawdziwki. Chodźcie tutaj, malutkie. Ale takie małe są najlepsze do marynaty. Ja ich nie zostawię. Skoro tyle urosły przez noc, to ja one idą, bo wszystkie pójdę do marynaty, te co wszystkie mam. O. Taka ładna rodzina, zobacz. O. Te siedziały tu, a te trzy znalazłem już. Takie małe.